Witam Państwa najserdeczniej. Nasze dzisiejsze spotkanie dotyczy problemów, które od lat są nierozwiązane i które można nawet zaliczyć do tak zwanego złego marginesu. Jest coś takiego jak, albo złego aneksu spraw nierozwiązanych, których lepiej już nie dotykać, nie interesować się nimi, bo i tak nic tam się dobrego zdarzyć nie może, czy są tam takim zasobem niemocy, znaczy takiej niemocy intelektualnej, bo w sumie wystarczyłoby po pierwsze chcieć je rozwiązać, a po drugie pochylić się nad tym problemem po to, aby znaleźć mądre rozwiązanie. No, tej mądrości, jak wiadomo, nikt w prawie podatkowym nie szuka. Dominuje ten taki dziwaczny, pojęty normatywizm, polegający na tym, że przepis prawa służy temu, aby pewnej rzeczy nie rozwiązać. Czyli że prawo, jakoby przepis prawa zabrania nam być mądrym w rozwiązywaniu problemów takich, które można by było niegłupio przynajmniej rozwiązać. Rzecz dotyczy oczywiście w tym zakresie, o którym chcę dzisiaj powiedzieć, czegoś, co się nazywa interes publiczny, ale ten w rozumieniu judykacyjnym, czyli on się pojawia stosunkowo rzadko w prawie podatkowym, ale jest. Jest i to od samego początku. Mówię o przepisu o umorzeniu zaległości podatkowych, które mogą być, bo to jest oczywiście możliwość. Władza może unicestwić zaległość podatkową aktem indywidualnym w postaci decyzji organu o umorzeniu zaległości podatkowych, umorzeniu definitywnym i ostatecznym, gdy jest to uzasadnione nie tylko ważnym interesem podatnika, ale także interesem publicznym, czyli musi być uzasadnione. Ja zgadzam się z poglądem, że po pierwsze trzeba <clears throat> stwierdzić, że istnieje zaległość podatkowa, czyli niewygasła zaległość podatkowa, która nie została uregulowana, czyli nie została, wygasła przez zapłatę.
A niektórzy twierdzą, że nawet tę zaległość można umorzyć, no ale wtedy nie ma przedmiotu zaległości. Więc w moim przekonaniu treść przepisu jest jednoznaczna. Musi istnieć zaległość podatkowa, czyli nieuregulowane zobowiązanie podatkowe i upływ istniejące po upływie terminu płatności. I musi być to uzasadnione, żeby można było tę decyzję podjąć, uzasadnione interesem publicznym. Pytanie, do którego chciałbym się dzisiaj odnieść, jest dość właśnie z serii tych zasadniczych, podstawowych. Czy jeżeli zobowiązanie podatkowe zostało określone lub ustalone w sposób wadliwy, wadliwy w zrozumieniu niezgodny z prawem, ale jest to wadliwość prawomocna. To jest ten słynny przykład z literat piśmiennictwa prawniczego sprzed hen, hen, hen wielu dziesiąt lat, że można być podatnikiem bezprawnym, czyli podatnikiem, któremu doręczono prawomocną decyzję podmiotowi, który nie jest podatnikiem w sensie legalnym, natomiast w obrocie prawnym funkcjonuje prawomocna decyzja ustalająca lub określająca zobowiązanie podatkowe podmiotu, który nie jest podatnikiem, ale w rozumieniu tej decyzji jest podatnikiem. No i pytanie, czy niewzruszona tego rodzaju decyzja, której się już w określonych przypadkach nie da wzruszyć, nawet w przypadku rażącego naruszenia prawa przez organ, który tę decyzję wydał, czy badając przesłanki umorzenia, czy należy również badać legalizm tej zaległości? Chyba na początku byśmy wszyscy odpowiedzieli, że tak, przynajmniej takie były intencje, ja to akurat pamiętam. Już oczywiście nie ma to żadnego znaczenia, jakie były intencje tych, którzy pisali te przepisy. Ja akurat należę do tych nielicznych, którzy jeszcze żyją, a którzy byli autorami przepisów ordynacji podatkowej, no oczywiście tych, które powstały w 95 roku. I wiem, że przecież chodziło o to, że w interesie publicznym, który tu jest równorzędny z ważnym interesem podatnika, nie jest egzekwowanie, chyba że zostanie to zobowiązanie zapłacone dobrowolnie, w tym znaczeniu przez zobowiązanego. Ale nie jest egzekwowanie niezgodnych z prawem decyzji, określających lub ustalających zobowiązanie podatkowe, jeżeli nie zostało ono uregulowane, a podatnik wnioskuje o ich umorzenie. Oczywiście organ może nie odmówić, może odmówić umorzenia, mimo że jest to uzasadnione interesem publicznym, ale ma obowiązek zbadania tego legalizmu wydania decyzji. Ktoś mówi, no dobrze, no ale przecież są inne tryby, które pozwalają unicestwić tę decyzję w taki oto sposób, że po prostu przestanie ona obowiązywać. I na przykład czy można to zrobić poprzez wniosek o stwierdzenie nadpłaty, czyli tam, gdzie, czyli uregulować tęże zaległość podatkową, a następnie zwnioskować, no to oczywiście w przypadku zobowiązań powstających ex lege, tam gdzie występuje deklaracja, zwłaszcza podatkowa, i poprzez postępowanie podatkowe, którego przedmiotem jest stwierdzenie nadpłaty, doprowadzić do tego, żeby owa nadpłata była, to zapłata była nadpłatą, ponieważ wymiar tego podatku był niezgodny z prawem. Tak, ale to jest inna droga, to jest inny tryb. Te tryby są autonomiczne. Tryb umorzeniowy jest odrębnym trybem w stosunku do trybu chociażby stwierdzenia nadpłaty. Tryb umorzeniowy jest odrębnym trybem w stosunku do chociażby korekty deklaracji, która to korekta deklaracji, bo tu nie wiąże się ze stwierdzeniem nadpłaty, ponieważ deklaracja określająca zobowiązanie podatkowe niezgodnie z prawem w każdej chwili może być korygowana i nie wiąże się to z wszczęciem postępowania podatkowego, ani gdyż, albo nie może się to wszcząć, chyba że organ odmówi, ale właśnie czego odmówi, bo to jest bardzo ważne, korekty deklaracji, odmówi przyjęcia. Jest taka praktyka nie do końca zrozumiała, ale dość czytelna dla podatników, że organ odsyła, nie przyjmuje korekty deklaracji, bo się z nią nie zgadza. Oczywiście wtedy powinien wszcząć postępowanie podatkowe, no i może i określić to zobowiązanie podatkowe w dotychczasowej, przedskorygowanej wysokości. Może to zresztą zrobić w każdej chwili, więc nie ma tu przeszkód prawnych, ale jeszcze odrębnym trybem jest po prostu stwierdzenie nadpłaty. I stwierdzenie nadpłaty nie może być Przepraszam, tu źle, muszę się poprawić. Odrębnym trybem jest umorzenie zaległości podatkowych. I to jest odrębna procedura, odrębna, której istotą jest unicestwienie zaległości podatkowej, czyli poprzez jej umorzenie, przy czym to umorzenie musi być uzasadnione interesem publicznym. Ten interes publiczny w tym przypadku jest bezsporny. I tu będę bronił tego poglądu, że organ musi badać legalizm aktu określającego lub ustalającego zobowiązanie podatkowe, które następnie przekształciło się w zaległość podatkową. Ma obowiązek, a nie prawo. Jeżeli stwierdzi, że tego rodzaju akt jest bezprawny, czyli zobowiązanie zostało bezprawnie określone bądź ustalone, to organ powinien, kierując się interesem publicznym, badając ten interes publiczny, powinien uzasadnić, dlaczego odmawia mimo stwierdzenia interesu publicznego. Czyli stwierdzenie, że jest to uzasadnione interesem publicznym, natomiast organ odmawia, to jest ważne, żeby tego to zrozumieć, odmawia umorzenia zaległości, bo może odmówić. Ja wiem, że można mieć na ten temat trochę inny pogląd, że jeżeli jest stwierdzony interes publiczny, naruszenie interesu publicznego, czyli w interesie naruszenie interesu publicznego, w tym przez nieumorzenie tej zaległości, decyzja w tym zakresie jest wadliwa chociażby z tego powodu, że organ, badając spełnienie przesłanki interesu publicznego, powinien, bo to tak można najprościej powiedzieć, powinien sformułować swoje rozstrzygnięcie w sposób definitywny, to znaczy musi uzasadnić, dlaczego odmawia, mimo że interes publiczny został naruszony poprzez nieumorzenie tejże zaległości. Rzecz może pozornie jest tylko skomplikowana. Sądzę, że konkluzja, która z dotychczasowych rozważań jest dość banalna.
Nie jest w interesie publicznym egzekwowanie zaległości podatkowych, które są niezgodne z prawem, czyli obowiązujące, ale niezgodne z prawem. I oczywiście, gdy podatnik nie wystąpi o umorzenie zaległości podatkowych, to znaczy jego wolą jest w tym przypadku poddanie się, to znaczy on mógłby kwestionować nie tyle istnienie tego długu, tylko zasadności jego zapłaty. Zasadności w świetle właśnie interesu publicznego, bo nie jest w interesie publicznym egzekwowanie, to jest chyba dość oczywiste, powtórzę to po raz drugi, zaległości podatkowych niezgodnych z prawem, które nie powinny powstać, chociaż powstały. I jeżeli można ten problem usunąć poprzez korektę deklaracji, sprawa byłaby prostsza. I wtedy mamy do czynienia z innym trybem i w jakimś sensie nawet trybem prostszym dla podatnika, ponieważ to podatnik składa korektę deklaracji. Ale jeżeli nie można już podważyć, zwłaszcza wtedy, kiedy decyzja miała charakter określający i ustalający jej ostatecznego charakteru i prawomocności ich ostatecznego charakteru, no to <laughs> nie można z tego wywodzić wniosku, że przepis dotyczący umorzenia zaległości podatkowych nie może mieć zastosowania, ponieważ stałby się podstawą oceny legalizmu wydania aktu o charakterze jurysdykcyjnym, jakim jest decyzja organu. A dlaczego nie? Jaka jest podstawa, żeby tego rodzaju badań, tego rodzaju sprawdzenia nie dokonać, zwłaszcza że to jest tryb obowiązkowy. Zbadanie zasadności w świetle interesu publicznego wniosku o umorzenie zakłada z samej istoty badanie legalizmu aktu, który określił ową lub ustalił owo zobowiązanie, które przekształciło się w zaległość podatkową. Nieraz miałem do czynienia z tym problemem, to już tak w konkluzji, ale ważne jest to, żebyśmy starali się go nie zagubić. To mimo negatywnego stosunku ze strony organów, a to niestety również sądów, bo z tego rodzaju wyrokami spotkałem się, należy jednak ponowić taki apel o O refleksję podstawową. Niezgodne z prawem zobowiązanie podatkowe nałożone wadliwą, niezgodną z prawem materialnym decyzją, które nie zostało uregulowane. Jest wniosek o stwierdzenie, w tym przypadku o umorzenie zaległości podatkowych, powinno być unicestwione w ten sposób, że umarza się je ostatecznie jako bezprawne. Czyli bezprawność staje się kryterium rozstrzygającym, co chyba jest zgodne z interesem publicznym i chyba z takim poczuciem sprawiedliwości, które, co nie jest oczywiście ważne, ale o czym nie należy zapominać. Pozdrawiam Państwa najserdeczniej, dziękując bardzo za uwagę. Do widzenia.